a wydatki to kwota bliska siedmiuset milionów.
No i mamy Polskę.
Projekt uchwały w sprawie powołania Komisji Śledczej do zbadania politycznych nacisków na szefów służb specjalnych trafił ponownie do Komisji
szesnaście kilometrów dokładnie.
Nawet dali znak, że dwadzieścia cztery godziny
Ustawodawczej. W Sejmie odbyło się drugie czytanie projektu, podczas
Polska.
trzeba światło.
którego posłowie zgłosili do niego poprawki. Według wnioskodawców Platformy Obywatelskiej nowa Komisja Śledcza miałaby zająć się nieprawidłowościami w organach ścigania za czasów rządów PiS. Chodzi między innymi o akcję C B A w Ministerstwie Rolnictwa, prowokacje wobec Beaty Sawickiej, czy też o sprawę podsłuchów, które miały być stosowane wobec polityków i dziennikarzy.
Nie, tu nie było żadnych budek.
Podczas debaty poseł P O Sebastian Karpiniuk podkreślił, że Komisja Śledcza
A teraz były.
Co gadasz?
miałaby odpowiedzieć na fundamentalne jego zdaniem pytania, między innymi czy dochodziło do łamania prawa.
Nie było żadnych. Ja już będą budki.
Czy afera gruntowa, prowokacja wobec byłej posłanki Beaty Sawickiej, czy też termin aresztowania ministra Tomasza Lipca to zbiór
No i teraz mamy przejście graniczne, proszę Państwa.
Były przejście graniczne,
przypadkowych, nieuporządkowanych zdarzeń, czy też pewien powtarzający się mechanizm? Czy służby państwa podlegające kontroli Sejmu podejmowały decyzje na podstawie prawa, czy też w grę
Wolno. Proszę przygotować dokumenty do kontroli.
której nie ma.
wchodziły grzeszne podszepty z boku, mające wymiar nielegalnego wpływu funkcjonariuszy publicznych na toczące się postępowania?
Wolna Europa.
To wolna Europa.
Przeciwne powołaniu Komisji Śledczej jest Prawo i Sprawiedliwość. Poseł Wojciech Szarama powiedział, że komisja nie jest próbą dojścia do prawdy, ale zamazania rzeczywistości.
W gruncie rzeczy jest to komisja, która ma znaleźć jakieś przestępstwa, quasi-przestępstwa, ma znaleźć potwierdzenie tego, co znalazło się w niektórych artykułach prasy.
Kurde, to, to się w głowie nie mieści normalnie, taki coś.